Co to jest powiększenie węzłów chłonnych i jakie są jego przyczyny? Węzły chłonne to drobne struktury występujące w każdym organizmie. Zbudowane są ze specjalnej tkanki limfatycznej, która pełni rolę obronną, pozwala na wychwytywanie bakterii, wirusów, komórek nowotworowych i precyzyjne ich unieszkodliwianie. W organizmie ludzkim jest bardzo wiele węzłów chłonnych. Występują one w obrębie całego ciała, najczęściej w grupach. Część z nich można odnaleźć tuż pod skórą, inne z kolei rozlokowane są w okolicach głównych narządów. Największe skupiska węzłów chłonnych znajdują się m.in. pod żuchwą, na szyi, w dołach pachowych, w jamie brzusznej, pachwinach, pod kolanami. Węzły chłonne są drobnymi strukturami o kształcie przypominającym ziarno fasoli. W ich wnętrzu produkowane są komórki krwi, limfocyty, odpowiedzialne za unieszkodliwianie drobnoustrojów chorobotwórczych oraz komórek nowotworowych. Przeczytaj także odpowiedź lekarza. Powiększone węzły chłonne u dziecka. Gdy w obrębie węzłów chłonnych dochodzi do zwiększenia liczby prawidłowych limfocytów lub komórek innego pochodzenia, obserwuje się powiększenie węzłów chłonnych, limfadenopatię. U osoby dorosłej węzeł chłonny kwalifikuje się jako powiększony, gdy jego średnica przekracza 1 cm. Powiększenie węzłów chłonnych tylko w określonej lokalizacji określa się mianem limfadenopatii zlokalizowanej, NP, szyjnej, pachowej itd. W przypadku zmian w większej liczbie węzłów chłonnych położonych w różnych partiach ciała mówi się o limfadenopatii uogólnionej. W ocenie węzłów chłonnych znaczenie ma ich umiejscowienie, liczba, bolesność, konsystencja, a także stan skóry, która znajduje się bezpośrednio ponad nimi. Jakie są najczęstsze przyczyny powiększenia węzłów chłonnych? Powiększenie węzłów chłonnych zdarza się bardzo często i w przeważającej większości przypadków jest objawem łagodnych infekcji, np. dróg oddechowych. Należy jednak starannie obserwować zmienione węzły chłonne, a w razie ich powiększania lub niepokojących zmian udać się do lekarza. Podstawowy podział uwzględniający przyczyny powiększonych węzłów chłonnych dzieli je na infekcyjne i nieinfekcyjne.
Choroby infekcyjne zwykle skutkują powiększeniem węzłów chłonnych leżących najbliżej okolicy zajętej chorobą. Zmiany są często bolesne, z towarzyszącym obrzękiem lub zaczerwienieniem skóry w okolicy węzłów. Powiększenie węzłów chłonnych może wystąpić m.in. podczas następujących infekcji: zakażenia bakteryjne, angina, szkarlatyna, gruźlica, kiła, zakażenia skóry i tkanki podskórnej gronkowcem, próchnica zębów, jersinioza, promienica, zakażenia wirusowe, odra, różyczka, mononukleoza zakaźna, zakażenie wirusem cytomegalii, HIV/AIDS, opryszczka, ospa wietrzna, półpasiec, wirusowe zapalenie wątroby, choroby odzwierzęce, choroba kociego pazura, bartonelloza, tularemia, toksoplazmoza, riketsjoza, zakażenia grzybicze, NP, histoplazmoza, kokcydioidomykoza, blastomykoza. Niezakaźne przyczyny powiększenia węzłów chłonnych obejmują m.in. choroby autoimmunologiczne, np. reumatoidalne zapalenie stawów, toczeń rumieniowaty układowy, zapalenie skórno-mięśniowe itd., nowotwory, głównie białaczki, chłoniaki, przerzuty nowotworowe, nadwrażliwość na niektóre leki, choroby metaboliczne / spichrzeniowe, NP, chorobę Gauchera, Niemanna-Picka, Fabry'ego, sarkoidozę, chorobę Kawasaki, histiocytozę X, chorobę Castlemana. Co robić w razie wystąpienia powiększenia węzłów chłonnych? Najczęściej powiększenie węzłów chłonnych towarzyszy infekcjom, które ulegają wyleczeniu samoistnie lub po kuracji antybiotykowej. Powiększone, lekko tkliwe węzły chłonne obserwować można nawet podczas przeziębienia. Istotne jest, aby po wyleczeniu infekcji węzły wracały do prawidłowych rozmiarów lub były w ogóle niewyczuwalne. Podczas wizyty u lekarza zawsze warto zwrócić uwagę na wystąpienie takiego objawu i poprosić lekarza o ocenę węzłów chłonnych, a w razie potrzeby również o wykonanie badań dodatkowych. Niepokojącym objawem, wymagającym zgłoszenia się do lekarza jest zaczerwienienie, silny ból i obrzęk wokół powiększonych węzłów chłonnych, co, jeżeli przebiega z gorączką, może sugerować zakażenie bakteryjne i stanowić wskazanie do leczenia antybiotykiem. Konsultacji lekarskiej wymagają również węzły chłonne bardzo miękkie, ropiejące i tworzące tzw.
Przetoki otwierające się na powierzchnię skóry. Może również zdarzyć się, że powiększenie węzłów chłonnych świadczy o procesie nowotworowym. Zwykle wtedy obserwuje się powiększenie węzłów chłonnych wielu okolic, uogólniona limfadenopatia, najczęściej niebolesne. Węzły chłonne mogą być znacznie powiększone, unieruchomione, sprawiać wrażenie połączonych w pakiety i trudnych do przesunięcia pod skórą. Zawsze niepokojące jest pojawienie się węzłów chłonnych ponad obojczykami. Dodatkowo, jeżeli wystąpią takie objawy, jak osłabienie, nocne poty, utrata masy ciała, wzmożona skłonność do krwawień i siniaczenia się, należy pilnie zgłosić się do lekarza w celu wykonania badań. Co zrobi lekarz, jeśli zgłosimy się z powiększeniem węzłów chłonnych? Ze względu na częste występowanie powiększonych węzłów chłonnych, lekarz na pewno rozpocznie wizytę od starannie zebranego wywiadu, który pomoże ustalić najbardziej prawdopodobną przyczynę występowania limfadenopatii. Warto więc zwrócić uwagę na to, kiedy wystąpiło powiększenie węzłów chłonnych, czy towarzyszyły mu objawy infekcji, zapalenie i ból gardła, gorączka, wysypka, biegunka, ból brzucha itd., czy wystąpiły objawy miejscowego stanu zapalnego, ból, obrzęk, zaczerwienienie, wyciek ropnej treści, czy pacjent w ostatnim czasie miał kontakt ze zwierzętami, podrapanie przez kota, psa itd., czy występują inne dolegliwości, jak zmęczenie, utrata masy ciała, nocne poty, krwawienia bez istotnej przyczyny. W badaniu lekarz zwróci uwagę na to, w jakiej okolicy występu znajdują się powiększone węzły chłonne. Sprawdzi również inne okolice ciała, w których powiększone węzły chłonne mogą wystąpić. Ponadto wykluczy zapalenie gardła i innych odcinków układu oddechowego, a w badaniu brzucha oceni ewentualnie obecność powiększenia wątroby i lub śledziony. W przypadku stwierdzenia cech infekcji niezbędne może się okazać wykonanie badań dodatkowych lub zlecenie odpowiedniego leczenia, w tym w razie potrzeby antybiotyku. Należy pamiętać, że antybiotyk jest przeznaczony jedynie do leczenia zakażeń bakteryjnych, nie jest skuteczny wobec zakażeń wywoływanych przez wirusy, jak na przykład Katar, przeziębienie, większości zapaleń gardła, poza anginą, zapalenia oskrzeli. Badania krwi najczęściej wykonywane to m.in. morfologia z rozmazem ręcznym. Jest to szczególnie ważne, aby rozmaz wykonany był ręcznie, czyli oceniony przez diagnostę pod mikroskopem. Pozwala to na precyzyjne rozróżnienie komórek zdrowych od zmienionych nowotworowo krwinek. Ocena parametrów stanu zapalnego, jak CRP, w przypadku niektórych infekcji, badanie prób wątrobowych, takich jak ASPAT i ALAT oraz LDH. W celu wykluczenia powiększenia niektórych grup węzłów niedostępnych w badaniu lekarskim można wykonać m.in. USG jamy brzusznej, szyi, a także rentgen klatki piersiowej. Na dalszych etapach diagnostyki konieczne może być wykonanie tomografii komputerowej lub rezonansu magnetycznego. Powiększone węzły chłonne. Znajdź lekarza w Twojej okolicy.